Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim miksem zdrapek belgijskich. Mamy tutaj zdrapki za dwadzieścia euro, także jak widzicie mam zdrapkę Cash za pięć euro, Presto za jeden euro, zdrapkę Subito za dziesięć euro. Dawno tej zdrapki nie drapałem za dziesiątkę, także zobaczymy, czy będzie to mm, szczęśliwa zdrapka dzisiaj. Mam jedną zdrapkę Subito za jeden euro i Bingo Eldorado za trzy euro. Tych zdrapek kupiłem dwie zdrapeczki. No i pomyślałem sobie, że zdrapię wcześniej. No i popatrzcie, udało mi się tutaj wydrapać linię, czyli mam tutaj dziesięć euro już na tej zdrapce. Może troszeczkę przybliżę, także zobaczcie, mamy jedną linię tutaj, zero siedem mamy tutaj, zero osiem tutaj, zero dziewięć tutaj i dziesiąteczkę mamy tutaj. Czyli w zdrapce za trzy euro udało mi się wygrać dziesiąteczkę. Także bardzo fajnie, dzięki temu wynik się polepszy, czyli można powiedzieć, że mamy wkład za dwadzieścia trzy euro. Za chwileczkę spróbujemy drugą zdrapkę, zobaczymy, może również uda się coś tutaj wydrapać. Także zaczniemy może od zdrapek o niższej wartości. Także zaczniemy sobie od zdrapek najtańszych. Zacznę od zdrapki Presto za jeden euro. Tutaj szukamy kwoty i wygrywamy tą kwotę. O, i mamy jeden euro, bardzo fajnie. Kolejna zdrapka wygrana. Co prawda jest to zwrot, ale super jak zdrapki się zwracają. Czyli mamy drugą zdrapkę wygraną. Teraz przechodzę do kolejnej zdrapki za jeden euro, Subito. Tutaj szukamy trzech takich samych kwot. Mamy dwójeczkę, dwadzieścia tysięcy, dwójeczkę po raz drugi, tysiąc, pięć, jeden. Także jak na razie mamy szansę na dwa euro. pięć euro po raz drugi, dwadzieścia tysięcy i mamy dwójeczkę po raz trzeci. No super. Trzecia zdrapka i trzecia zdrapka wygrana. I tutaj wygrywamy więcej niż zwrot, także bardzo fajnie. Także trzecia zdrapka i trzecia wygrana. Byłoby super, jeżeli te droższe zdrapki również by się dobrze spisały. Teraz może zdrapię, teraz może zdrapiemy drugą zdrapkę Eldorado, Bingo Eldorado.
Mamy tak trzy i trzydzieści dwa, trójeczka i trzydzieści dwa. Kolejna liczba to szesnaście. Następna liczba trzydzieści sześć i czternaście. trzydzieści sześć mamy tutaj. Kolejna liczba to trzydzieści. Przechodzimy do kolejnych liczb. Mamy pięćdziesiąt cztery i jedenaście. No tutaj nam niewiele brakuje do piętnastu euro. pięćdziesiąt cztery. Tutaj gramy o większe wygrane. Kolejna liczba trzynaście. Mamy tutaj. Czyżby udało nam się wygrać piętnaście euro? Byłoby super. Kolejna liczba to dwójeczka. Mamy tutaj dwunastka. O! Jeszcze nam tylko brakuje piętnastki i będzie piętnaście euro. Super. Może się uda znaleźć. Kolejna liczba to dwadzieścia dziewięć. Mamy tutaj. Następne liczby to czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt trzy. pięćdziesiąt trzy mamy tutaj. czterdzieści dziewięć tutaj. Następna liczba to czterdzieści osiem. Mamy tutaj. Następnie mamy trzydzieści trzy i czterdzieści pięć. czterdzieści pięć mamy tutaj. Natomiast trzydzieści trzy gramy o pięćset euro. Kolejna liczba to pięćdziesiąt. Tutaj gramy o dwadzieścia pięć tysięcy. Następna liczba to trzydzieści jeden. O, tutaj pięćsetka też dużo nam nie brakuje. Dwie liczby, trzydzieści cztery i trzydzieści pięć. Może się uda, czemu nie? Kolejna liczba to zero cztery. Tutaj gramy o pięć euro. Też by było fajnie wygrać. Kolejna liczba to czterdzieści sześć. O, tutaj nam też również niewiele brakuje. No i zostało trzy ostatnie liczby. pięćdziesiąt jeden. Czy uda nam się wygrać dwadzieścia pięć tysięcy? Kolejna liczba to czterdzieści siedem. Wow, no tylko brakuje jednej liczby, pięćdziesiąt dwa. Także mamy szansę na trzy euro, piętnaście bądź dwadzieścia pięć tysięcy euro. Czy będzie coś? Mamy trzydzieści cztery, czyli No czyli tutaj nie udało nam się nic wygrać, aczkolwiek brakuje trzydziestki piątki, ale raczej nie pominąłem. No niestety nie, jedynki również nie było, piętnastki, piętnastki również niestety i pięćdziesiąt dwa również, czyli ta zdrapka jest niestety przegrana. No ale, no ale jedna z nich była wygrana i to super wygraną, także, także i tak jest super. Także mamy pierwszą zdrapkę przegraną, jak na razie. Teraz przechodzimy do droższych zdrapek. Teraz będę drapał zdrapkę cash za pięć euro. Tutaj mamy nasze wygrywające liczby i szukamy ich obok. Wygrywające liczby to dwadzieścia, dwadzieścia dwa, zero cztery, dwanaście i jedenaście. Także takich liczb szukamy. Mamy zero pięć, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, zero trzy, dwadzieścia dwa. Mamy wygraną. Super, bardzo się cieszę, bo właśnie bałem się, że skoro te tańsze zdrapki się dobrze spisują, to może te droższe zawiodą, ale mamy tutaj wygraną pierwszą plus mnożnik, także ewentualną wygraną możemy pomnożyć, ale szukamy dalej, gdyż wygrane się sumują, także możemy jeszcze coś tutaj znaleźć. Siedemnastka pusto, szesnastka również, zero dwa również, takiej liczby nie mamy, dwadzieścia dziewięć tak samo. Kolejna liczba to dwadzieścia osiem, zero dziewięć, dziesięć obok, następnie dwadzieścia siedem, czternaście i ostatnia szansa dwadzieścia jeden, czyli mamy jedną wygraną. Ciekawe, co tutaj się znajduje, czy będzie to piąteczka, czy coś więcej. Mamy pięć euro, czyli zwrot jak na razie, ale tak jak mówiłem, mamy mnożnik, czyli ewentualną wygraną możemy pomnożyć. Także zaglądamy. No i wygranej niestety nie mnożymy, ale bardzo fajnie mamy zwrot na tej zdrapce. Jeszcze od razu tutaj zdrapię, bo zawsze o tym zapominam. Także super, mamy piąteczkę, kolejna zdrapka wygrana, jak dotąd tylko jedna zdrapka przegrała. No i przechodzimy do ostatniej zdrapki, najdroższej za dziesięć euro.
Tą zdrapkę troszkę rzadko kupuję, gdyż ta zdrapka kosztuje dziesięć euro, a najniższa wygrana, jaką możemy wygrać, to pięć euro, czyli połowa zwrotu, także w sumie tak nie fajnie, ale od czasu do czasu daję szansę tej zdrapce, bo jak widzicie tutaj w tabeli jest bardzo dużo wygranych po dziesięć euro i nawet po dwadzieścia. Najwięcej jest właśnie wygranych po dwadzieścia euro, także, także dwa razy chyba udało mi się wygrać tutaj dwudziestkę, także będę szukał również i tym razem. Jeszcze tutaj zaczaruję drapaczką Michała, może coś tutaj to pomoże. Także w tej zdrapce mamy aż cztery gry. W pierwszej grze szukamy trzech takich samych kwot i wygrywamy tą kwotę. Mamy czterysta tysięcy, pięć euro, piętnaście, dziesięć tysięcy, czterysta tysięcy po raz drugi, dwadzieścia po raz pierwszy, dziesięć tysięcy po raz drugi, pięć euro po raz drugi i pięć euro po raz trzeci. No super, no praktycznie wszystkie zdrapki dzisiaj wygrały. Już mamy piąteczkę na tej zdrapce. Oczywiście wygrane się sumują, także jest szansa, że będzie więcej. Ale już wiemy, że mamy minimum pięć euro, także bardzo, bardzo fajnie. Tym bardziej, że prawie wszystkie zdrapki dzisiaj wygrały, także bardzo, bardzo się cieszę. Przechodzimy do drugiej gry. Tutaj szukamy trzech takich samych słów i wygrywamy kwotę przypisaną na samym dole. Także mamy Fun Smile, Summer, Summer po raz drugi, Relax, Cool, Cool po raz drugi, Relax po raz drugi, czyli jak na razie słowa nam się powtarzają. I mamy Summer po raz trzeci. Wow, ale super. Czyli mamy kolejną wygraną. Tutaj jeszcze dodrapię. No nie, to było ostatnie słowo. No i zaglądamy, co tutaj udało się wygrać. I mamy kolejną piątkę, czyli już mamy zwrot, całkowity zwrot na tej zdrapce. Także mamy jeszcze dwie gry, ale już mamy dziesiąteczkę, także super, już jestem na plusie, także bardzo, bardzo fajnie. Teraz w trzeciej grze szukamy trzech takich samych liczb i również wygrywamy przypisaną kwotę, która znajduje się poniżej. Także mam jedyneczkę, jedyneczkę po raz drugi. Tutaj może troszeczkę przybliżymy.
Czyżby była kolejna wygrana? Mamy dziewiątkę po raz pierwszy, czwóreczkę, ósemkę, dwójeczkę, dwójeczkę po raz drugi, szósteczkę i dziewiąteczkę, czyli tutaj już ta gra jest pusta. Zobaczmy, co można było wygrać. Tutaj można było wygrać aż trzydzieści euro. Także tutaj się nie udało. Teraz przechodzimy do ostatniej gry w tej zdrapce. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli i wygrywamy zgodnie z legendą. Także szukamy. Mamy kwiatek, okulary, walizkę, walizkę po raz drugi, kwiatek po raz drugi, serduszko, słońce, serduszko po raz drugi i uśmiech. Czyli tutaj również niestety nie udało się wygrać, ale i tak bardzo się cieszę, bo mamy zwrot na tej zdrapce. Także ja teraz tutaj troszeczkę posprzątam i za chwileczkę zapraszam Was na podsumowanie. I już witam Was z powrotem po krótkiej przerwie. Tutaj, jak widzicie, mamy wszystkie zdrapki wygrane, czyli pięć zdrapek wygrało na sześć. Jest tylko jedna zdrapka przegrana za trzy euro. Wkład w dzisiejszy draping wynosił dwadzieścia trzy euro, a udało się wygrać dziesięć euro w zdrapce Subito, pięć euro w zdrapce Cash, jedno euro w zdrapce Presto, dwa euro w zdrapce Subito i aż dziesięć euro w zdrapce za trzy euro Bingo Eldorado, czyli łącznie udało mi się wygrać dwadzieścia osiem euro, czyli dzięki temu jestem pięć euro na plusie, co mnie bardzo cieszy, także będzie na kolejne zdrapki. Tym bardziej, że teraz siedzę w domu, unikam wychodzenia na zewnątrz, tylko wychodzę, żeby zrobić zakupy i przy okazji kupuję zdrapki, także siedząc w domu bardzo miło jest podrapać, tym bardziej, że trafiają się takie super zdrapki wygrywające, także bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że i również Wam odcinek dzisiejszy się podobał. Jeżeli tak, zachęcam do pozostawiania łapek w górze pod filmikiem. Będzie mi bardzo miło. Zachęcam również do komentowania. Bardzo lubię czytać Wasze komentarze, jak i również odpisywać. Także komentujcie i oczywiście osoby, które jeszcze nie subskrybują, zachęcam do subskrypcji. Tak jak Wam wcześniej mówiłem, będzie konkurs na tysiąc pięćset subskrypcji, także bardzo serdecznie zachęcam. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!